Mamy nowego mistrza Stalex Ligi. Radbox Ewa Mark Kręgielnia Mini Leasing pokonał w finale drużynę Gresta Espark Sadowska 1-0 i po raz pierwszy w historii sięgnął po złoty medal tych rozgrywek.
Wspaniale, no, graliśmy tutaj po to, żeby wygrać ten turniej, wygrać ligę. Chcemy po prostu być dumni z chłopaków, tutaj ze sponsorem, z Pawłem. Jesteśmy naprawdę zadowoleni.
Na pewno się cieszymy ze srebrnego medalu, no ale po dzisiejszym meczu patrząc, jest duży niedosyt, bo nie byliśmy w ogóle gorszą drużyną. Mecz był, można powiedzieć, wyrównany, ale my mieliśmy więcej sytuacji niewykorzystanych, no i to najgorzej boli.
By sięgnąć po złoto, Radbox musiał wygrać ostatni mecz. Greście natomiast wystarczył remis. Gola na wagę złotego medalu 2 minuty przed końcem strzelił Arkadiusz Piskorski, ale bohaterem finału został Łukasz Zapała. Bramkarz Radboxu wybronił aż 21 strzałów Gresty.
No, myślę na własne życzenie. Chodzi generalnie o dzisiejszą dyspozycję wykończenia akcji. No, mieliśmy naprawdę dużo sytuacji na zdobycie bramki. Po prostu ta piłka nie chciała wpaść. Tam Łukasz Zapała dobrze też się spisywał dzisiaj. Oni praktycznie mieli tą przewagę, wykorzystali to. Myślę, że źle się ustawiliśmy przy tym kryciu. No niestety, taka jest piłka, no i mamy duży niedosyt.
Paradoksalnie losy meczu na korzyść Radboxu rozstrzygnęły się, kiedy Łukasza Zapały nie było na boisku. Radbox strzelił jedynego gola w finale, grając z wycofanym bramkarzem, czym zresztą zdążył już zasłynąć w tym sezonie. Kiedy na chwilę przed końcem decydującego meczu Gresta wzięła czas, Radbox wiedział doskonale, czego może się spodziewać.
Trzeba bronić 1, 2, 1. Jak? Tak? Panowie, trzymają to. Oni będą teraz wycofywać bramkarza. Wycofywać. Trzeba ustawić. Przesuwaj się.
Patrzcie. 1, 2, 1. Piła idzie do bocznego. Ten wyskakuje, ten zagęszcza, ten tu, ten schodzi tu, żeby nie było środka.
Do każdego meczu wchodzimy po prostu jako wojownicy, także wychodzimy po to, żeby wygrywać i to przez cały sezon pokazaliśmy, że nieraz przegrywaliśmy, a zawsze schodziliśmy z boiska zwycięsko, także jestem zadowolony z chłopaków i po roku przerwy, jaką miałem tutaj po takim lekkim załamaniu, gdzie zdobyliśmy czwarte miejsce, też przegraliśmy wtedy z Grestą. Powiedziałem sobie, nie zdobędę medalu, odpadam, ale rok czasu wystarczyło nie być tutaj na parkiecie i wróciłem i widać, jak wróciłem.
Warto jednak zaznaczyć, że Gresta do finałowego meczu przystąpiła osłabiona brakiem Mateusza Komura i Piotra Kaczkowskiego, który doznał koszmarnej kontuzji na trawiastym boisku.
Piotr Kaczkowski dzisiaj miał mecz na trawie w Chełmnie.
Dostał mocno tam uderzony w głowę z łokcia, więc musiała go karetka gdzieś tam zawieźć do szpitala i po prostu no, odpadł nam o tak, nie?
O tym, jak ważnym graczem dla Gresty jest Piotr Kaczkowski, świadczą statystyki. W pojedynkę lub ex aequo zgarnął szereg nagród. W jego ręce trafił m.in. Złoty But i tytuł kolekcjonera MVP. Ale nagrodę MVP sezonu otrzymał jednak gracz Radboxu Paweł Mądrzejewski.
Ta nagroda MVP to nie jest nagroda tylko dla mnie, tylko cały zespół na to zapracował. Chciałbym podziękować chłopaków, wszystkim chłopakom, trenerom sztabu.
Co ciekawe, MVP 14 sezonu zdradza, że do Radboxu przed sezonem dołączył praktycznie w ostatniej chwili.
Muszę powiedzieć, że chyba last minute to było, że Klaudek do mnie zadzwonił przez chłopaków, czy chcę pograć, bo grałem wcześniej, nie wiem, 2 lata temu w Eurodrobu i tak się zakończyło to. Tu przyszła jakaś propozycja, zgodziłem się na to i nie żałuję, a do MVP no to w życiu bym się nie spodziewał. No ale no życie pisze różne scenariusze.
Brązowy medal w 14. sezonie Stalex Ligi padł łupem graczy drużyny Proflex Arnes Agrokomplex Roplast. Pokonali oni w ostatnim meczu GMD Ekopol Outmore 2-1. MVP tego spotkania został Marcin Napierała, strzelec decydującej bramki na 16 sekund przed końcową syreną.
14. sezon Stalex Ligi był dziwny. Nie dograliśmy tak, jak chcieliśmy. Wybicie z rytmu, dokończenie w tym roku. Liczyliśmy na więcej, aczkolwiek trzecie miejsce to i tak sukces.
Gracze Proflexu już przed ostatnim meczem zapewnili sobie brązowy krążek. Ale jak twierdzą, zwycięstwem z GMD chcieli postawić przysłowiową kropkę nad i.
Przyjechaliśmy, chcieliśmy zagrać swoje. Było bardzo ciężko, pomimo tego, że przeciwnik nie przyjechał, że tak powiem, w pełnym składzie. Grało się bardzo ciężko. Bramkarz przeciwnej drużyny zrobił, że tak powiem, kawał dobrej roboty. Ale wygraliśmy, a to się liczy. No i trzecie miejsce.
14. sezon Stalex Ligi przeszedł tym samym do historii. A był wyjątkowy. Przez pandemię koronawirusa trwał praktycznie rok.
Cieszę się, że mimo wszystko mieliśmy trochę szczęścia przy tym COVID-zie, ponieważ raz, że zakończyliśmy sezon tak jak planowaliśmy, udało się go zakończyć. Tak ostatni mecz, choć był to mecz ligowy, decydował o mistrzostwie. No lepszego scenariusza myślę, że zarówno my, jak kibice nie mogli sobie wyobrazić, że mecz ostatni ligowy decyduje o mistrzostwie. Półtorej minuty przed końcem pada bramka decydująca o tym, że Radbox wygrywa. Gratulacje. Sezon zwariowany, najdłuższy w historii, rzeczywiście trwał praktycznie rok, od listopada do listopada, z najdłuższą przerwą w historii, także COVID poprzewraca wszystko do góry nogami, ale myślę, że stanęliśmy na wysokości zadania i wielkie podziękowania dla całej mojej ekipy oraz drużyn, które też ze zrozumieniem podeszły do tematu, no i dobrnęliśmy do szczęśliwego końca.
Tymczasem trwa rekrutacja do 15. sezonu. Zarząd Stalex Ligi zapowiedział grę fair wobec sponsorów i uczestników i przygotował atrakcyjną ofertę.
Tak, staramy się grać fair zarówno wobec naszych sponsorów, jak i uczestników. Przede wszystkim objechaliśmy tutaj wszystkich naszych sponsorów, którym bezpłatnie przedłużamy Promocję ich marek na kolejny sezon. Z racji tego, że mamy świadomość, że w tym 14. sezonie bez kibiców dużo mniej meczów było rozegranych niż powinno być, także no nie wywiązaliśmy się nie z naszej winy, z naszych zobowiązań wobec nich. Dlatego też postanowiliśmy zrobić taką akcję, żeby być fair wobec sponsorów, ale jesteśmy również fair wobec drużyn. Ekipy, które grały w tym skróconym sezonie, z racji tego, że tych spotkań było mniej, mają taką bonifikatę do wpisowego. Zamiast 1000 zł zapłacą 600, pod warunkiem, że zostawią w swoim składzie 10 zawodników, czyli będą kontynuatorami tych drużyn. No nigdy nie było tak tanio, myślę, że to naprawdę warto za 600 zł do 15 sezonu przystąpić, zważywszy na to, jakie nagrody tutaj dajemy. Co roku gdzieś tam te 20 tysięcy w puli jest, myślę, że teraz również będzie co najmniej tyle. Także no nic, tylko zgłaszać się, a czasu jest coraz mniej, bo do końca rekrutacji już tylko tydzień.
Warto przed kolejnym sezonem pokusić się o wzmocnienia, bo mistrz składa bardzo ciekawe deklaracje. Z przymrużeniem oka oczywiście.
No, szykujemy mocną ekipę, także myślę, że znowu się spotkamy w takiej sytuacji jak dzisiaj.
Tak, chciałem powiedzieć, że tutaj już jakieś tam 2 miesiące temu byli tutaj na testach, specjalnie zorganizowali tutaj mecz Brazylia-Serbia, także przyjechali właśnie <laughs> Brazylijczycy na testy do nas, także na pewno może ktoś z nich Tak, może ten z Barcelony zrobi
Ten z Barcelony.
Kilku nam się podobało, nie?
transfer. To dopiero pierwszy nasz finał i na pewno obiecujemy, że nie ostatni.